Moon.
Dobrze, Wikuś.
And this looks like the sun.
Mother's Day.
<laughs> Dzisiaj ten pan robi śniadanie.
Mother's Day crisis.
And look, and it's moon and sun.
A od... <laughs> A co ja dostałam od mojej córeczki pięknego?
A balloon and flowers.
A pokaż, jakie piękne kwiaty.
They're roses.
Ale śliczne. Zaraz mama do wazonu wsadzi.
Ale to jedne od, od Kacpra, jedne od Wiktorii, tak?
A, to takie buty piękne. Kochani, bo dzisiaj jest dzień mamy w Stanach i my dzisiaj to obchodzimy. Zresztą Wiktoria w szkole zawsze robi też mi pracę na ten dzień, e, więc już jesteśmy tak przyzwyczajeni, że dzień mamy mamy kiedy?
Mamy, mamy.
<laughs> Dzień mamy mamy.
Dzień mamy, mamy.
Mamy, e, który dzisiaj jest?
Nie mam pojęcia. Szczęśliwi czasu nie, nie mierzą.
Rano, nie wiem, który dzisiaj jest. Czter... Nie.
Dwunasty chyba.
Nie, dwunasty był w piątek.
No jaki? To czternasty?
No czternasty.
Kurde, jak ten czas leci.
czternastego maja. <laughs> e, więc troszeczkę jest wcześniej w Stanach, dzień mamy. Jak widzicie, jestem świeżo po kąpieli. E, już zdążyłam sobie e, testować dla Was kolejny fajny produkt do wybielania zębów, co mogliście widzieć na moim Instastory. E, I teraz mam jeszcze na sobie złuszczające skarpetki, które uwielbiam, bo dają bardzo fajne mm, efekty. No i teraz jemy śniadanko e, i zobaczycie, co <laughs> fajnego będę robić w dzień mamy.
Dzisiaj jest dwunasty, Ania.
A dwunastego maj, bo ja wiecie co, patrzyłam na kwiecień, mieliśmy kalendarz tam i był kwiecień. Patrzę tak, dzisiaj niedziela, ale nie no, mówię, przecież dwunastego jest dzień mamy w Stanach, coś mi tutaj nie pasuje. W tle leci Formuła Pierwsza, bo ten, kto mnie ogląda długo, ten wie, że Marek jest po prostu fanem tych wyścigów i jedyny sport, który ogląda, to jest właśnie to. No i u nas ciągle, słuchajcie, remont, jest taka tragedia, wam później pokażę, co się u nas dzieje. Więc ten, ten, ten dzień mamy też trochę będzie i pracowity. Miał, miał troszeczkę inaczej wyglądać, ale niestety Kasper nam się pochorował i od wczoraj ma gorączkę i w ogóle nie za fajnie się czuje.
Where's my little forky?
Już wczoraj wieczorkiem tak troszeczkę wrócił do nas, miał jeszcze problem z zaśnięciem na noc, ale już dzisiaj widać, że już coraz, coraz, coraz lepiej, więc sądzę, że już jutro powinno być tak fajnie. Dzisiaj może jeszcze będzie takie trochę problematyczne zasypianie, no ale już dzisiaj po południu sobie, znaczy dzisiaj po południu, dzisiaj rano sobie już tak fajnie pospał, e, więc mam nadzieję, że e, już wraca do nas.
Ale od razu Marek było widać, że jest całkowicie inny, co?
Mhm.
Taki był, wiecie, smutny, taki rozdrażniony, a ten, a, a dzisiaj właśnie, znaczy, a ogólnie jest cały czas uśmiechniętym chłopcem, więc to od razu y, widać.
Co ty chcesz, Wikuniu?
Dobra, kończę, jak się ogarnę trochę bardziej, to się do was wtedy odezwę, bo <laughs> słaby widok. Kto je jajecznicę z ketchupem, tak jak mój Mareczek?
Ja.
<laughs> Ja lubię jajecznicę taką bardziej lejącą, więc Marek wcześniej...
Dad, you didn't give me a fork.
O.
O, widzisz, tata? Musisz dać. I mi też.
Mi, mi, mi.
<laughs> Mi, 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 ja, ja, ja. E, no. Ja lubię taką bardziej lejącą jajecznicę. Dajcie znać w komentarzach, jaką wy lubicie. Czy lubicie z ketchupem, czy lubicie taką lejącą, czy bardziej ściętą. A ja też poproszę, dlaczego tylko ten? A, dziękuję. Myślałam, że jeden niesiesz.
Nie.
Ja, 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 ja.
No. Co?
<laughs> Pewnie masz włos.
Mam. Swoje.
Swo- dokładnie, Mareczku, dokładnie. Marek się robi teraz taki szpakowaty troszeczkę. Marku, chciałabym w twoim wieku tak wyglądać jak ty. <laughs>
Zaraz za mną jesteś.
Zaraz za tobą. Zaraz jakieś dziesięć lat. <laughs> Ale piękne kwiaty dostałam. I to podwójne. Jedne od Kacpra i jedne od Wikusi. E, ciekawa jestem, jakby to było, jakbym tak miała z piątkę dzieci, to bym miała prawie cały dom w kwiatach. Ale fajnie. Teraz podwójnie już dostaję. Ale słuchajcie, róże bardzo często jest tak, że kurczę nie pachną takie, wiecie, kupione gdzieś w sklepie. A te mają tak śliczny zapach i w ogóle są takie grube, fajne, naprawdę cudowne są te kwiaty. O, a tam moje trzecie dziecko. Tak, słuchajcie, Oreo to naprawdę jest jak trzecie dziecko. Pytaliście się nas ostatnio, czy nie chcielibyśmy mieć tutaj basenu. No właśnie nie, bo zobaczcie, gdzie by sobie Oreo latała, chodziła i tarzała się po trawie. A ja, słuchajcie, odkurzam schody, bo poremontowo.
Bo jest dzień matki!
Bo jest Dzień Matki, tak, Marek właśnie mówi, zobaczcie, jak jest kurz od y, malowania w ofisie, bo malowali panowie sprayami i tak się zakurzyło. Ale to jest jedna góra lodowa, zobaczcie, co tam się dzieje. Tym, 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 Orusia tam jest.
I made him closer to the T V.
No nie, nie bierz go za close.
Później jeszcze tylko muszę tutaj umyć, bo tu się najbardziej w sumie nabrudziło. I pokażę wam, jakie Marek ma mini nasa. Co on robi tam w ofisie, jak składa wszystko. Ale już niedługo będzie metamorfoza ofisu, jest już bliżej niż dalej. Eee, więc fajnie. Bardzo się cieszę, że już ten pokój jest prawie skończony.
Miałam wam pokazać, <laughs> co tu robi Marek. Marek bawi się w kabelki. Dzisiaj z kabelkiem. Małe nasa sobie tutaj uskutecznia. Małe nasa Marek uskutecznia w ofisie. O, tam kabelki. Ale już się tak cieszę, bo już jest bliżej niż dalej normalnie tego wszystkiego.
Marek ciągnie druty.
<laughs> Dzisiaj ciągnie Marek druty, dokładnie. No, tak to się wszystko przedstawia. E, ustawia też inne sprzęty, ale to już niedługo w metamorfozie biura. Znaczy, nie wiem, czy tak niedługo. No jakoś tak bliżej końca wakacji. Bo jeszcze musimy poczekać na parę rzeczy. No ale ogólnie będziemy już tutaj sobie zaraz sprzątać w ogóle i ustawiać biurko na nowo moje, żebym mogła sobie już pracować tutaj. Więc fajnie.
Po maleńkości.
Po maleńkości. Idziemy sobie z Wikusią na lunchik.
Yeah.
Nie mogłam zabrać dwójki moich dzieciaczków. Ojej, sto lat! Bo jedno jest niewyraźne i zasnęło, zostało z tatą. Więc musimy sobie tak pójść oddzielnie trochę. Ale
And we only buy one Harry Potter.
tak, i Wikusi kupiłam czekoladkę, różdżkę Harry'ego Pottera, ale na pewno...
And I hope there's gonna be a card in here.
No.
Because I was having the magic frog and then there was a card in there.
No i to się na pewno coś weźmiemy, nie?
So we could play tic-tac-toe, but I don't
Okej. Co by tu zjeść dobrego? No, zobaczcie, ile Wiktoria sobie zamówiła. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko zje. To jest moje. A kto tutaj jest? Je, mój Kacperek wrócił. Kacperek wrócił. <laughs>
Gasparito!
Pokaż Kacperito.
Blush!
<laughs>
Blush!
Cześć. A, Wikusia? Wikusia? I Orusia?
Mama!
No chodź tutaj, Oro, chodź. Idziemy pokazać, co z Wiktorią kupiłyśmy. O, taką ładną z Wikusią kupiłyśmy doniczkę. Zobaczcie, jaka fajna. Taki rowerek. Bo już nie mieli tych kraników. A mi został jeszcze jeden kwiatek. One tak ładnie, słuchajcie, się rozrastają. Zobaczcie, jakie ładne są. I jestem pod wielkim wrażeniem tego niecierpka. On teraz właśnie przekwitł, ale za chwilę będzie miał znowu nowe kwiaty, bo oberwałam ostatnio, zaraz te też oberwę. Dzisiaj zapowiadają nam o szóstej, więc niedługo burza ma być, więc już go dzisiaj nie będę podlewać, sam się podleje, tak jakby. Ale naprawdę przepięknie rośnie i ostatnio e, myślałam, że już mi zwiędł totalnie, ale wystarczyło go podlać i było spoko. A słuchajcie, paprocie dobrze się mają.
Bo tutaj jednak jest słońce, ale nie aż tak dużo. Nie jest, że cały czas, cały czas. Już to e, jakby wypatrzyłam. E, I jest też trochę i cienia, ale one naprawdę bardzo ładnie tutaj e, sobie rosną. A zobaczcie, jakie już agawy są duże. Mi się wydaje, że są dużo większe niż jak je wsadziłam. Więc super, super się to, to przedstawia. Wikusia zbiera takie ładne
A to trzymaj, tylko nie, żeby nie ten.
gady i owady. A Marek zbiera dzwonki. I tak się razem dobrali. O nie, to chyba żabę trzeba po tamtej drugiej stronie, bo to trzeba niżej ją.
Run, Scoolies, run. It's the zombies principle. Żaba!
Żabę! Ostatnio znalazłyśmy
Kum, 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 żabę,
Run,
w sklepie.
żabę, żabę.
Skoolies!
Proszę bardzo.
<laughs>
No i elegancko. Fajnie wygląda.
Fajne.
To są meksykańskie, nie?
No, ale trafić na takie, żeby były w fajnej cenie, nie?
W sklepie. Tak.
Bo one drogie jak skurczybyk.
Są drogie bardzo, no. Ta żaba kosztowała szesnaście dolarów. To mi się wydaje, że i tak jest sporo, <laughs> jak na taką rzecz.
Jak na taką żabę.
Jak na taką żabę, ale no śliczne są te rzeczy. One są chyba ręcznie malowane, dlatego one są chyba takie drogie.
Tak.
A tak, a tu marka dzwoneczki.
I one ręcznie robione są w ogóle.
I burza idzie.
A tam niebo po prostu czarne takie, że...
No. Chowamy się, słuchajcie, bo zaraz jak lunie deszcz. Zobaczcie, co się dzieje. To my się już teraz z wami żegnamy. Buziaki, pa!
Believe in myself, then I can achieve. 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 Music makes my life worth living. In it I trust for everything. Its rises and its falls keep giving the strength to help.